Jak to jest, że gra rajdowa w ogóle nie frustruje? Kluczem musi być tu chyba oprawa audiowizualna, a szczególnie wizualna. Art of Rally sprawiło, że na nowo zakochałem się w wirtualnych rajdówkach. To pewnie zabrzmi dziwnie, ale ta gra po prostu relaksuje. Nadal trzeba tu uważnie prowadzić auto, jasne, a błędy są surowo karane, nawet jednak gdy wypadam z trasy po raz któryś z kolei, to po prostu czuję jakiś taki przyjemny chill. Atmosfera, którą udało się wykreować w tej grze, to prawdziwe cudeńko. Nieważne, czy pędzimy między pustynnymi wydmami w Kenii, czy przez śnieżne pustkowia gdzieś na północy Norwegii, wrażenia zawsze są świetne. Szalenie mi się podoba, jak twórcom udało się połączyć tak niepozorną, nazwijmy to, oprawę z modelem jazdy, który naprawdę jest wymagający, nawet z włączonymi asystami. Nie jest to może poziom kultowego Richard Burns Rally, ale na przykład pierwszego Dirta już jak najbardziej. Kiedy patrzy się na screeny czy ogląda trailer, ma się wrażenie, że hej, to na pewno czysty arcade i łatwizna, a potem przychodzi zderzenie z rzeczywistością. Tyle, że to naprawdę przyjemne zderzenie, które warto przeżyć i warto zapiąć pasy. Kariera pięknie przeprowadza przez różne grupy aut. Nawet początki są trudne, ale szybko przyzwyczaiłem się do praw rządzących rajdowymi autami i tym, jak się zachowują. Kiedy po odblokowaniu aut grupy trzeciej postanowiłem sprawdzić najmocniejsze samochody w trybie czasówek, no cóż, powiedzmy, że naprawdę warto stopniować sobie moc, bo kierowanie Subaru Imprezą, który ma 800 koni pod maską, bez przygotowania, to gwarancja wylatywania do lasu i na pola co parę sekund. Swoją drogą, że też w takiej grze, przy takiej perspektywie udało się tak fajnie odwzorować poczucie prędkości, to naprawdę sporo osiągnięcie i brawa za to dla devów. Przy okazji kamerę można zmieniać, ale tylko na zawieszoną nisko nad autem albo wysoko, praktycznie z lotu ptaka, niczym w GTA, ale każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Jazda jest szalenie przyjemna, zarówno w trakcie nauki, ale też później, jak już ogarniemy co i jak. Nie jestem specem od gier wyścigowych i rajdowych, ale to jeden z moich ulubionych gatunków, w sumie podobnie mam z bijatykami. Nigdy praktycznie nie tykam multi w ścigałkach, na przykład w Gran Turismo, ale bardzo lubię po prostu jeździć. Najlepiej spędzam czas przy takich produkcjach po prostu kręcąc coraz lepsze czasy na różnych trasach i Art of Rally też się przy takim podejściu świetnie sprawdza, bo poza karierą mamy tu właśnie time attack, a także codzienne i cotygodniowe wyzwania, też związane z pobiciem wyniku czasowego innych. No zresztą właśnie o to chodzi w rajdach, kto by pomyślał. Nie jestem więc w stanie opowiedzieć o modelu jazdy zbyt technicznie z perspektywy kierowcy. Wiem tylko, że w grach rajdowych zawsze kojarzył mi się Z pływaniem motorówkami, jakkolwiek głupio to nie zabrzmi. Trzeba tu zupełnie przestawić myślenie i zmienić przyzwyczajenia, jeżeli przesiadamy się ze zwykłej, asfaltowej wyścigówki. Ale kiedy już się przyzwyczaimy do charakteru jazdy, to pięknie pływamy po szutrze śniegu czy asfalcie. Oczywiście czuć różnicę między nawierzchniami, jak w prawdziwych rajdówkach. Chociaż kurczę, w przypadku tej gry naprawdę głupio nazywać ją nieprawdziwą grą rajdową, aż tyle ma w sobie tego specyficznego charakteru. Fantastyczna jest też tu oprawa, nie tylko model jazdy. Styl graficzny jest jakby minimalistyczny, ale potrafi zachwycić, szczególnie w japońskich lokacjach czy o zachodzie słońca. Szkoda tylko, że wersja PC cierpi na problemy z optymalizacją. Musiałem zejść do 1080p, żeby w miarę stale jeździć w 60 klatkach na sekundę. Ale to w sumie jedyna wada gry. Jedyna, o jakiej mogę pomyśleć w tym momencie, więc niech to świadczy o tym, jak bardzo mi się spodobała. Oprawa to też oczywiście audio. Dźwięki aut są w porządku, ale na uwagę zasługuje muzyka. Czy synthwave kojarzy wam się z wyścigami rajdowymi? No, mi też nie, ale w praktyce okazuje się, że takie utwory rodem z jakiejś neonowej, cyberpunkowej przygody naprawdę pasują do jazdy, a także do pastelowej oprawy graficznej. Wsłuchujemy się w rytm, który skutecznie buduje klimat rywalizacji o jak najlepszy czas. Miodzio. W grze nie uświadczymy prawdziwych samochodów i trudno się dziwić, bo w końcu niezależnego deva nie byłoby stać na licencję, ale mamy za to ich wierne kopie. Specyficzny styl oprawy graficznej pozwala zresztą pominąć szczegóły w projekcie, ale i tak na pierwszy rzut oka rozpoznajemy sylwetki i kształty np. Lancii Stratos czy innych kultowych rajdówek, także tych nowszych jak Mitsubishi Lancera i tak dalej. W miarę postępów w karierze odblokowujemy coraz więcej aut i malowań, choć wiele samochodów jest dostępnych od początku w trybie swobodnej jazdy czy wyzwań czasowych. Po spędzeniu czasu z Art of Rally naprawdę marzy mi się, by więcej poważnych sportów dostało gry właśnie w tym stylu. Czyli pozornie nierealistyczne, z nietypową kamerą i niepodobne do prawdziwych symulacji, ale jednak mające sporo ich charakteru w samej mechanice. Wyobrażam sobie piłkę nożną czy futbol amerykański zrealizowane właśnie w taki sposób. To mogłoby być naprawdę super. Tym bardziej, że takie gry zachęcałyby potem do wracania do tych większych, wysokobudżetowych symulacji. Sam zainstalowałem już Dirt Rally i mam zamiar zdobyć jakoś Richard Burns Rally. Tak bardzo Art of Rally rozbudziło u mnie apetyt na rajdy. Polecam więc. Grę można dostać za naprawdę niewielkie pieniądze, a nawet oficjalna cena na Steamie 90 zł jest w zupełności odpowiednia. Art of Rally to dla mnie jedno z najlepszych doświadczeń w zakresie gier wyścigowo-rajdowych. Patrząc kiedyś na screeny i trailery, nigdy bym nie pomyślał, że powiem coś takiego, a jednak. No, ale to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.